Ale jest kurczę gorąco, aż się nie chce robić. O Jezu. Trochę przeciągu tu porobić, czy co? Jest taki skwar, że to szok. No, ale powiem wam, że im <laughs> dłużej robię te tynkowanie, to dochodzę do coraz lepszej wprawy. Że tak powiem, z gładkością powierzchni. Jest coraz, coraz gładziej. No jest dosłownie gładziutko. Nigdzie praktycznie żadne kamyczkowanie nie występuje. Elegancko. Tu nie wiem, tu zrobiłem chyba dwa razy. To jakoś tak przybija. Ale było tak gorąco, że nie nadążyłem, kurczę, wiecie, naciągać warstwy za warstwą. No po prostu jest pokaranie boskie robić teraz te temperatury. No nie chciało mi się, ale zrobiłem. Kurczę, naprawdę jest taka duchota, że tylko człowiek zaczyna trochę robić, to pot po oczach leci, że nie można, no nie można na oczy patrzeć, po prostu zalewa <laughs> pod oczy. Ale jest ostatnia ściana w tym pokoju zrobiona i zrobiłem sobie w tej małej pakamerze, oczywiście na moczeniu, jedną ścianę, już ciemno, kamerka nie zbiera. Ale ja się zbieram stąd. Robię rząd, spadam stąd. Dzień dobry! A raczej to już po południu. Trawka skoszona. Ładnie się prezentuje. Jeszcze muszę między tujami wykosić. I co? I do roboty. Jaki dzisiaj plan? Dzisiaj plan, żeby podbić świat. <laughs> Topinki, topinki jest i mózg, mózg, mózg. Cholera jasna. Proszę. Tynk zrobiony. Tynk zrobiony. Ta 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 ta. Tylko tu muszę podrównać, bo obsadziłem sobie te skrzynki. Tu zapianowałem. To samo w kotłowni, już obsadziłem skrzynkę. Czyli powinno być git. A miałem kawałek płyty. Nie, co ja miałem przywieźć? A tam płytą miałem zarobić, dobrze. Płytą zarobić. O, jeszcze. Co jest zrobione? Glify powklejałem. Tu wkleiłem sobie na górze. Tylko muszę to później zazbroić uniflotem z siatką. Tu już też sobie powklejałem glify w drzwiach.
Czyli można narożniki osadzać i zaraz ściany przygotowywać, tak wiecie, na cito. No co, wybieliło się, pustaki giną. Tu też jest już podnaciągane. Łazienkę będę naciągał siatką z klejem, czyli to jest jedyna rzecz, którą zrobię tak jak większość ludzi robiła, czyli siatka z klejem. Dlaczego? No dlatego, że tu w większości będą płytki, więc będzie naciągane siatką z klejem. Będzie na pewno jakiś element malowany, czyli malowane będzie chyba tylko wejście. Tu wanna to siłą rzeczy płytki do góry, kabina siłą rzeczy płytki do góry, umywalka, czyli płytki też, chociaż nie musi być, bo teraz mam łazienkę na poddaszu, gdzie mam całą łazienkę malowaną, a tylko płytki są we wnęce, gdzie jest kabina i cała łazienka jest malowana i wiecie, już 10 lat mieszkam i uważam to naprawdę za bardzo dobre rozwiązanie, z tego powodu, że łazienkę możecie zmienić w ciągu 2 dni, wygląd łazienki. Jak położycie płytki na całej łazience, to z reguły taki zabieg musi wam wystarczyć za, nie wiem, 10, 15 lat, 20. A jak pomalujecie sobie łazienkę, a dacie płytki tylko naprawdę w tych niezbędnych miejscach, to dosłownie za 2 lata możecie ją odświeżyć, bo możecie ją pomalować w inny kolor, możecie dać tapety jakieś wzorzyste, a możecie też to zeskrobać i położyć sobie jakieś płytki, jeżeli będziecie chcieli. Także możliwości jest więcej, jeżeli ściany macie malowane. No ale tu siłą rzeczy wiadomo, że płytki gdzie muszą być, tam będą. I biorę się dalej za robotę. Dziś mam w planie obsadzić sobie, chociaż powinienem tą kotłownię gonić, żeby ją wykańczać i ten piec tam wstawiać. Ale dzisiaj sobie delikatnie parapety sobie poobsadzam. Przyszły mi parapeciki, konglomerat trójeczka, parapety białe, tam chyba delikatna jakaś kasza na nich powinna być. Więc sobie poobsadzam parapety po to, żeby mógł tutaj też już glify wklejać i wykańczać tak narożniki i później naciągać ściany. Także dziś parapety. No parapety takie, że pierdoły może powykańczam, co mi tutaj pozostawało, żeby to zaczynało nabierać wyglądu troszeczkę. Także nie było was, nie nagrywałem tego, no bo wiadomo, że to jest taka sama robota jak ta, którą wykonywałem tam. Możecie zauważyć, że jest troszkę gorzej wykonany tynk. Nie jest wylizany tak, jak ja go wylizywałem. No to widać, że są takie, wiecie, zadrapania. Dużo tych zadrapań jest. Tam jest dołożone, bo jakaś wgniotka była. <clears throat> Mój ostatni pokój w tynku to był ten i on jest dosłownie, wiecie, no tak jakbym powiedział, że jest podmalowanie, to bym dużo się nie oszukał, bo u niektórych deweloperów, że tak powiem, ściany są w dużo gorszym stanie niż to, co ja zrobiłem tu. Także jakbym to pomalował, to naprawdę krzywdy bym nie miał, ale będą gładzie. Jak chcę gładzie, będą gładzie. A tam pomagał mi ktoś robić, że tak powiem, te naciąganie tutaj tych tynków.
Nie jest to po mojemu, może powiem w ten sposób, ale jest przyspieszone, jest pogonione. Ja to i tak gładzią, że tak powiem, pozakrywam. Chociaż mówię, no nie jest po mojemu, bo tak jak tutaj, zobaczcie, mała ściana i można było ją naprawdę ładnie wylizać. A jest zrobiona tak, że jest tu coś zadrapane, tu coś dołożone niepotrzebnie, tu jakiś, wiecie, przecieruch. Także to jest, ale to jest tylko i wyłącznie z powodu mojej choroby, wiecie, tej precyzyjnej dokładności, że tak powiem. Że bolą mnie od tego oczy, ale ja wiem, że ja to zakryję, tego nie będę widział. No to więc tylko tyle, że po prostu fajnie, że jest pogonione, bo dużo mi przyspieszył kumpel, oczywiście nie za darmo, żeby nie było zaraz. Ale no mówię, tak jak powiedziałem, ja te ściany bym głaskał, bym się z nimi bawił, mimo że je zakrywam gipsem, to bym się nad nimi, wiecie, rozczulał. Także może z jednej strony to i lepiej, bo przyszedł, zrobił, pogonił trochę, a ja tu bym, wiecie, lizał, głaskał, wyślizgiwał, nie wiadomo po co, skoro zakrywam to wszystko gipsem. Tarkę trzeba było zmienić, bo się wykończyła. No ta powinna starczyć jeszcze na dom wewnątrz. Ta tarka już się skończyła od muru. Już tych zębów w ogóle nie ma. Dobra, rozpakowywuję się i się powoli biorę za obsadzenie tych parapetów. Posprzątać z tych parapetów, odkurzyć, przewilżyć to wodą i ustawiać parapety. A jak się ustawia parapety? A to wam pokażę swój sposób na ustawienie parapetów. A ten mój sposób to, jeżeli macie gazobeton, nawet jak nie macie gazobetonu, tylko byście mieli, nie wiem, dziurawkę albo z silki czy z czegokolwiek, to możecie to zrobić na kołkach. Czyli 4 wkręty wkręciłem. Na poziomicy sobie ustawiam 3 cm, zaznaczam sobie grubości parapetu. Patrzę, jak mi podchodzi, wiecie, pod okno. No i z delikatnym, wiadomo, spadkiem do zewnątrz, gdyby wam się jakaś woda wykraplała czy coś, to żeby to wam uciekało od okna. Patrzę, jak jest tu, patrzę, jak jest tu. Delikatne korekty. I teraz te z tymi. Jest idealnie. I można kłaść parapet na wkręty. Wiadomo, można to zrobić na klinach. No, na klinach to praktycznie robią wszyscy. Ale ustawiacie go sobie tak. Jest idealnie wokół.
Jest dosłownie z minimalnym spadkiem do zewnątrz, z minimalnym spadkiem do zewnątrz. Patrzę pod okno, czy jeszcze coś delikatnie podnieść, czy zostawić, wiecie, szczelinkę, żeby silikonem to później uzupełnić. Myślę, że jest dobrze. Jest przy ramie, tu jest przy ramie, jest elegancko. I teraz macie 4 tylko wkręty. Zakładacie sobie jakąś rurkę dłuższą na piankę czy na pianoklej. Oczywiście gazobeton trzeba dobrze zwilżyć wodą i wsikujecie sobie wszędzie po troszeczku, żeby go przyłapało, a później wypełniacie całą przestrzeń pod parapetem pianką. Ktoś powie, że nie wiem, ktoś kiedyś na tym stanie i wam to usiądzie czy coś. Nic bardziej mylnego, nic wam nie usiądzie. Ale jest jeszcze jeden fajny sposób na zrobienie takiego czegoś, czyli bardzo gęsty klej sobie byście musieli urobić, żebyście mnie zrozumieli, o co chodzi, jeżeli ktoś nie chce na wkrętach. Bardzo gęsty klej by trzeba sobie urobić i robicie 4 czy tam 5 placków takiego naprawdę, naprawdę gęstego kleju, po to, żeby wam ten parapet na nim nie oklapł. Robicie sobie placki na gęstym kleju i na ten klej kładziecie kawałeczki folii. Tak, żeby ten klej wam się nie przykleił do parapetu. To może być klej od płytek, tylko że będzie trzeba poczekać, aż on ściągnie. Może być to klej do przyklejenia płyt gipsowych, on wam szybciej ściągnie, albo musicie sobie zrobić miksa z różnych proszków, żeby wam to szybko złapało. I co? 4-5 dużych placków kleju, w zależności od długości parapetu, 6, 8, no to już musicie sobie sami dobrać. Kładziecie folię na tych plackach kleju i na tę folię kładziecie parapet. Ustawiacie go, regulujecie, jest gitara. Szczelinka ustawiona, tu jest ustawione, zostawiacie go. Jak wam tam to zastygnie, ściągacie parapet, on się nie przyklei dzięki tej reklamówce czy folii, którą położycie. Ściągacie parapet, macie te placki idealne, odwzorowane do ułożenia parapetu. I ci, co chcą na zaprawie robić, później możecie napierdzielić tutaj zaprawy i że ten parapet docisnąć maksymalnie ile się da. Trzeba tylko uważać, żeby wam zaprawa nie weszła pod te, wiecie, foliowe placki kleju, które są odpowiedzialne za ustawienie parapetu, żeby nie było omyłek. I można je na zaprawie zrobić, na jakimś kleju czy na czymkolwiek też, bez piany. Także kto jak lubi. Ja robię na pianę, czy tam na pianoklej, szybciej. I zobaczcie, ten mam ustawiony, idę zaraz po pianoklej, wpuszczam pod niego, parapet dosłownie w 5 minut jest osadzony. Także kto jak lubi, nie? Bo mówię, są tacy, co lubią na zaprawach, są tacy, co lubią na pianokleju, a są tacy, którzy robią nieraz mieszany, czyli właśnie te 5-6 placków kleju dla ustabilizowania, a reszta pianą. Także taki jest mój sposób na wkręciki.